W małym, urokliwym miasteczku Brzegi, położonym nieopodal malowniczych beskidzkich szczytów i niedaleko tętniącego życiem Krakowa, życie Anny toczyło się spokojnym, niemal idyllicznym rytmem. Jej dom, niewielka dwupiętrowa willa z czerwonym dachem i ogrodem pełnym jabłoni, był ostoją ciepła i bezpieczeństwa. Od frontu, obsadzony pachnącymi różami, wydawał się ucieleśnieniem marzeń o sielskim życiu. W środku każdy zakątek opowiadał historię. Drewniane podłogi skrzypiały pod stopami, obrazy na ścianach przedstawiały polskie krajobrazy, a w kuchni zawsze unosił się aromat świeżo parzonej kawy lub pieczonego ciasta. Anna, kobieta o łagodnych oczach i włosach koloru dojrzałego zboża, uważała się za szczęściarę. Miała Jana, swojego męża, mężczyznę o silnych dłoniach i spokojnym spojrzeniu, z którym dzieliła życie od ponad piętnastu lat. Ich miłość, choć pozbawiona już młodzieńczego zgiełku, była głęboka i ugruntowana, niczym stary dąb, który burze tylko umacniają. A przede wszystkim mieli Zofię. Zofia była ich jedynym dzieckiem, promieniem słońca, który rozświetlał każdy dzień. W dwa tysiące szesnastym roku miała dwanaście lat. Była dziewczynką o bystrzych oczach matki i ciemnych włosach ojca, zawsze pełną energii i ciekawości świata. Jej pokój na piętrze był prawdziwym królestwem. Ściany pomalowane na pastelowy błękit, regały uginające się pod ciężarem książek o przygodach i fantastycznych światach, a na biurku zawsze stał niedokończony rysunek, czy to latającego smoka, czy baśniowego zamku. Anna często wchodziła tam po cichu, tylko po to, by popatrzeć na śpiącą córkę, na jej spokojną twarz i poczuć falę bezwarunkowej miłości, która wypełniała ją po brzegi. To uczucie było tak wszechogarniające, tak fundamentalne, że Anna nie wyobrażała sobie życia bez niego. Jesień dwa tysiące szesnastego roku w Brzegach była wyjątkowo łaskawa. Liście klonów i dębów mieniły się odcieniami złota, purpury i brązu, tworząc malowniczy dywan pod stopami. Powietrze było rześkie, ale słońce nadal grzało, zachęcając do spacerów po okolicznych ścieżkach. Zofia uwielbiała ten czas. Codziennie po szkole, zamiast od razu wracać do domu, często zbiegała z koleżankami do pobliskiego lasu, by zbierać kasztany i liście, z których potem w domu tworzyły skomplikowane kompozycje. Anna zawsze jej na to pozwalała, ufając jej rozsądkowi i znajomości terenu. Brzegi to była mała społeczność, gdzie wszyscy się znali, a dzieci biegały swobodnie, bezpieczne w ramionach sąsiedzkiej czujności. Pewnego popołudnia, pod koniec października, Anna jak zwykle czekała na Zosię. Była godzina piętnasta trzydzieści, a słońce zaczynało już powoli chylić się ku zachodowi, rzucając długie cienie. Jan miał wrócić z pracy nieco Później, więc matka z córką miały spędzić popołudnie razem, piekąc ulubione pierniczki Zosi. Anna rozłożyła już składniki na blacie w kuchni, a z głośników cicho płynęła melodia starej polskiej piosenki ludowej. Minęła piętnasta czterdzieści, potem piętnasta pięćdziesiąt. Zosia zawsze była punktualna. Nigdy nie spóźniała się bez uprzedzenia. Anna poczuła pierwsze, delikatne ukłucie niepokoju. Odłożyła książkę, którą czytała, i podeszła do okna, wyglądając na pustą ulicę. Liście wirowały na wietrze, ale sylwetki Zosi ani jej koleżanek nie było widać. Może poszły do Basi, pomyślała Anna, próbując uspokoić wzbierający w niej niepokój. Basia mieszkała zaledwie dwie ulice dalej, a dziewczynki często spędzały u siebie czas. Anna wzięła telefon i wybrała numer do matki Basi, pani Ewy. Po kilku sygnałach usłyszała jej wesoły głos. Cześć, Aniu, co słychać? Zapytała pani Ewa. Cześć, Ewo. Wiesz co, dzwonię, bo Zosia jeszcze nie wróciła ze szkoły. Myślałam, że może jest u was z Basią. Miały dzisiaj razem piec pierniczki. Głos Anny brzmiał nieco drżąco, mimo jej starań, by zachować spokój. Nastąpiła krótka cisza po drugiej stronie słuchawki. U nas? Nie, Aniu. Basia wróciła sama jakieś pół godziny temu. Mówiła, że Zosia została dłużej w szkole, bo miała pomóc pani od plastyki z dekoracjami na akademię. Przynajmniej tak, zrozumiałam. A Zosia nie wspominała ci o tym? Słowa Ewy uderzyły w Annę niczym zimny prysznic. Zosia nigdy nie zostawała w szkole bez uprzedzenia. Nigdy. Czuła, jak lodowaty dreszcz przebiega jej po plecach. Nie, nie mówiła nic. Dziękuję ci, Ewo. Będę dzwonić do szkoły. Daj znać, jak się coś dowiesz, Aniu. Mam nadzieję, że to tylko nieporozumienie. Głos Ewy nabrał zaniepokojenia. Anna odłożyła telefon, jej dłonie drżały. Czuła, jak serce wali jej jak oszalałe. Szybko wybrała numer do sekretariatu szkoły podstawowej w Brzegach. Dzwoniła raz, drugi, trzeci. Nikt nie odbierał. Było już po godzinach pracy, a portier wychodził zwykle o szesnastej. Szóste połączenie, siódme. W końcu, po długim oczekiwaniu, usłyszała automatyczną sekretarkę informującą, że biuro jest zamknięte. Panika zaczęła narastać, dławiąc ją w gardle. Nie, to niemożliwe. Musi być jakieś racjonalne wytłumaczenie, powtarzała sobie w myślach, ale drżące ręce i przyspieszony oddech zdradzały jej prawdziwy stan. Wybiegła z domu, nie zamykając nawet drzwi na klucz. Pobiegła w stronę szkoły. Droga, którą znała na pamięć, nagle wydawała się obca i długa. Kolorowe liście pod stopami szeleszczały złowrogo, a wiatr, który jeszcze przed chwilą wydawał się orzeźwiający, teraz przenikał ją do szpiku kości. Gdy dotarła pod szkołę, cisza, która panowała na dziedzińcu, była ogłuszająca. Drzwi wejściowe były zamknięte na cztery spusty, a okna ciemne. Anna podbiegła do drzwi, szarpała za klamkę, pukała, a potem zaczęła walić pięściami w metalowe obicia. Zosia, Zosieńko, jesteś tam? Wołała. Jej głos łamał się z rozpaczy. Nikt nie odpowiedział. Tylko echo jej własnego głosu odbijało się od pustych ścian. Spojrzała na zegarek. Szesnasta dwadzieścia. Słońce niemal zniknęło za horyzontem, a nad miasteczkiem zaczęły zbierać się ciemne, złowrogie chmury. Wróciła do domu biegiem. Łzy płynęły jej po policzkach. Musiała zadzwonić do Jana. Jego numer był pierwszy na liście ulubionych. Halo? Aniu? Coś się stało? Brzmisz dziwnie. Głos Jana, zazwyczaj spokojny i opanowany, teraz wydawał się odległy, jakby płynął z innego świata. Janek? Zosia? Zniknęła. Nie ma jej. Nie wróciła ze szkoły. Dzwoniłam do Ewy, mówi, że Basia wróciła sama. W szkole nikogo nie ma. Co ja mam robić? Słowa wypływały z niej chaotycznie, przerywane szlochaniem. Po drugiej stronie Jan milczał przez chwilę, a potem usłyszała jego głęboki oddech. Spokojnie, Aniu, spokojnie. Wracam. Będę za piętnaście minut. Nie ruszaj się z domu. Zadzwonię do kilku znajomych, do rodziców Basi, może do pani wychowawczyni Zosi. Sprawdź jeszcze raz wszystkie pokoje, piwnice, ogród. Może poszła do koleżanki z innej klasy, może do Ali? Jan próbował zachować spokój, ale Anna wyczuła w jego głosie narastające napięcie. Już sprawdzałam. Wszędzie. Nie ma jej, krzyknęła. Jej głos był teraz czystym krzykiem rozpaczy. Będę za chwilę. Poczekaj. Po prostu poczekaj. Głos Jana był stanowczy, ale Anna wiedziała, że on też jest przerażony. Anna, mimo jego polecenia, nie mogła usiedzieć w miejscu. Przebiegała z pokoju do pokoju, wołając imię córki. Zosia, Zosieńko, gdzie jesteś? To nie jest śmieszne. Jej głos stawał się coraz bardziej histeryczny. Weszła do pokoju Zosi. Wszystko było na swoim miejscu. Na biurku leżał otwarty zeszyt do matematyki i ołówek. Na łóżku pluszowy miś, jej ulubiona maskotka, leżał tak, jakby Zosia przed chwilą go zostawiła. Anna podniosła misia, przycisnęła go do piersi, wdychając delikatny zapach jej córki. To był zapach niewinności, dzieciństwa, bezpieczeństwa. Teraz ten zapach był udręką. Deszcz zaczął bębnić o szyby, a wiatr szarpał gałęziami drzew w ogrodzie, wydając złowrogie, jęczące dźwięki. Ciemność zapadła szybko, pogrążając miasteczko w mroku. Lampy uliczne zaświeciły, rzucając blade, żółte światło na mokry asfalt. Anna czuła, jak jej świat się rozpada. Każda sekunda bez Zosi była wiecznością. Każda kropla deszczu uderzająca o okno była jak młot uderzający w jej serce.
Strach, zimny i paraliżujący, zaczął oplatać ją niczym pnącza. W głowie kołatały się pytania, na które nie było odpowiedzi. Gdzie jest? Co się stało? Czy jest bezpieczna? W końcu, po zdawałoby się nieskończenie długim czasie, usłyszała zgrzyt klucza w zamku. Jan wszedł do środka. Jego twarz była blada i ściągnięta, oczy szeroko otwarte z przerażenia. Jego elegancki garnitur, zazwyczaj nienaganny, był pomięty, a włosy potargane. W dłoniach ściskał telefon. Anna, co się dzieje? Zapytał. Jego głos był ostry, ale w jego oczach malowała się ta sama panika, którą widziała w sobie. Nie ma jej, Janek. Po prostu jej nie ma. Anna rzuciła się w jego ramiona, szlochając. Jan objął ją mocno, ale jego wzrok błądził po pokoju, jakby szukał jakiegoś znaku, jakiejkolwiek wskazówki. Dzwoniłem do wychowawczyni, pani Nowak. Powiedziała, że Zosia wyszła ze szkoły z Basią i resztą klasy o piętnastej, jak zwykle. Nie było żadnych dodatkowych zajęć, żadnych dekoracji. Basia powiedziała jej, że Zosia miała pójść do domu. Skłamała ci, Aniu. Dlaczego Basia skłamała? Jan mówił urywanymi zdaniami, a jego głos drżał. Słowa Jana były kolejnym ciosem. Basia? Przyjaciółka Zosi? Dlaczego miałaby kłamać? To nie miało sensu. Czy coś się stało między dziewczynkami? Czy Zosia uciekła? Ale dlaczego? Nigdy nie było żadnych problemów, żadnych sygnałów, że coś jest nie tak. Ich życie było poukładane, pełne miłości i zrozumienia. Nie wiem, Janek, nie wiem. Zadzwoń na policję. Natychmiast, nalegała Anna, odsuwając się od niego. Jan skinął głową. Już dzwoniłem, gdy jechałem. Przyjadą za chwilę. I faktycznie, kilka minut później, pod ich dom podjechał radiowóz. Dwaj policjanci, jeden starszy, o zmęczonej twarzy, drugi młodszy, jeszcze z idealnie wyprasowanym mundurem, weszli do środka. Ich obecność, zamiast przynieść ulgę, tylko wzmocniła poczucie beznadziei. To już nie była rodzinna sprawa, to był oficjalny, przerażający kryzys. Dzień dobry państwu. Aspirant Kowalski, posterunkowy Nowak. Zgłoszenie o zaginięciu dziecka, tak? Starszy policjant mówił spokojnym, opanowanym głosem, ale jego oczy skanowały pomieszczenie, a potem ich twarze, jakby szukał czegoś, czego nie znajdzie na pierwszy rzut oka. Jan, starając się zachować resztki opanowania, opowiedział im o wszystkim. Od momentu, gdy Zosia wyszła do szkoły, po rozmowę z Basią i jej matką.
Anna stała obok niego, trzymając się jego ramienia. Jej ciało drżało niekontrolowanie. Rozumiem. Proszę opisać nam Zofię. Co miała na sobie? Czy miała ze sobą plecak? Telefon komórkowy? Zapytał aspirant Kowalski, wyciągając notes i długopis. Anna przez łzy opisała ubranie Zosi. Granatowe dżinsy, różowa bluza z kapturem, trampki. Plecak? Tak. Miała ze sobą plecak z książkami. Telefon. Telefon Zofii zawsze leżał na szafce nocnej, bo Anna nie chciała, by córka spędzała na nim zbyt dużo czasu. Nie miała telefonu, powiedziała Anna, a jej głos drżał. Policjant odnotował to w notesie. Dobrze, rozpoczniemy poszukiwania. Sprawdzimy okolice. Porozmawiamy z sąsiadami, z nauczycielami. Skontaktujemy się z panią Ewą i Basią. Proszę nam przekazać zdjęcie Zofii. Musimy też sprawdzić jej pokój. Czy jest coś, co mogłoby wskazywać na to, że uciekła? Jakiś list? Notatka? Czy miała jakieś problemy w szkole z rówieśnikami? Czy w ostatnim czasie zachowywała się inaczej niż zwykle? Pytania sypały się z ust policjanta, a każde z nich było jak cios. Uciekła? Zosia? To wydawało się niemożliwe. Anna i Jan spojrzeli na siebie. W ich oczach malowało się to samo niedowierzanie. Nie, nie, nic z tych rzeczy. Zosia jest szczęśliwym dzieckiem. Nie miała żadnych problemów. Nigdy! Anna zaprzeczyła z mocą, ale w jej głosie słychać było desperację. Jan potarł czoło. Nie, panie aspirancie. Nic nie wskazywało na to, że jest coś nie tak. Wszystko było normalnie. To musiał być wypadek, albo... albo ktoś ją zabrał. Ostatnie słowa Jana wypowiedziane były szeptem, ale ich ciężar spadł na Annę z całą mocą. Ktoś ją zabrał. Ta myśl była jeszcze bardziej przerażająca niż wizja ucieczki. Aspirant Kowalski skinął głową. Sprawdzimy wszystkie możliwości. Musimy zebrać jak najwięcej informacji. Czy w ostatnim czasie ktokolwiek dziwny kręcił się wokół domu? Czy ktoś obserwował Zofię? Czy miała jakieś tajemnice, o których nie wiecie? Anna i Jan próbowali przypomnieć sobie cokolwiek, najmniejszy szczegół, który mógłby im pomóc. Ale w ich pamięci rysował się jedynie obraz sielskiego, spokojnego życia, które nagle, bez ostrzeżenia, rozpadło się na kawałki. Nie było żadnych tajemnic, żadnych dziwnych ludzi, żadnych niepokojących zdarzeń. A przynajmniej tak im się wydawało. W tamtym momencie, w mroku ogarniającym Brzegi, Anna nie miała pojęcia, że prawda, która miała wyjść na jaw lata później, w odległym Krakowie, była o wiele bardziej skomplikowana i bolesna niż cokolwiek, co mogła sobie wtedy wyobrazić. Wtedy liczyło się tylko jedno – odnaleźć Zosię. Za wszelką cenę.
A geração terminou inesperadamente. Motivo? Max Tokens. Policjanci, aspirant Kowalski i posterunkowy Nowak spędzili w domu Anny i Jana długie godziny. Przeszukali każdy kąt, zadawali pytania, notowali. Ich obecność, początkowo budząca cień nadziei, szybko stała się kolejnym elementem narastającego koszmaru. Brzegi, zazwyczaj tak spokojne i bezpieczne, nagle wydawało się miejscem pełnym ukrytych zagrożeń. Wieści o zaginięciu Zofii rozeszły się błyskawicznie. Całe miasteczko żyło. Tylko tym. Sąsiedzi przychodzili z kondolencjami, oferowali pomoc, ale w ich oczach Anna widziała tylko litość i strach. Strach, że to samo mogłoby spotkać ich dzieci. Następne dni i tygodnie zlały się w jedno, niekończące się pasmo udręki. Policja uruchomiła szeroko zakrojone poszukiwania. Plakaty z wizerunkiem Zofii, jej jasnym uśmiechem i bystrymi oczami zawisły na każdym słupie, w każdym sklepie, w każdym urzędzie. Nie tylko w Brzegach, ale i w pobliskim Krakowie. Media podchwyciły historię. W telewizji pojawiały się apele, w radio nadawano komunikaty. Anna i Jan, choć zrozpaczeni, stawali przed kamerami, błagając o jakiekolwiek informacje. Ich głosy drżały, a twarze były ściągnięte z bólu. Każdy telefon, każdy dzwonek do drzwi budził w Annie szaleńczą nadzieję, która natychmiast gasła, gdy okazywało się, że to tylko kolejny fałszywy trop albo wyraz współczucia. Pani Ewa, matka Basi, była jedną z pierwszych osób, które ponownie przesłuchano. Tym razem Basia, wystraszona i zapłakana, w obecności psychologa i matki, wyznała prawdę. Zosia. Zosia powiedziała mi, że idzie z ciocią Teresą. Mówiła, że to niespodzianka dla mamy i żebym nikomu nie mówiła, że to taki sekret, żeby mamie sprawić radość. Łkała Basia. Zosia wydawała się szczęśliwa. Obiecała mi, że wróci jutro i opowie wszystko. Ja naprawdę myślałam, że to ktoś z rodziny. Nie chciałam kłamać. Słowa Basi były jak kolejny cios. Ciocia Teresa? Anna spojrzała na Jana. Jego twarz była kamienna. Janek, kim jest ta Teresa? Dlaczego mi nie powiedziałeś? Czy Zosia ma jakąś ciotkę, o której nie wiem? Jan potrząsnął głową. Jego oczy były puste. Nie, Aniu. Nie mam żadnej siostry o imieniu Teresa. Żadnej ciotki. To musi być jakieś nieporozumienie, albo Basia coś źle zrozumiała. Jego głos był stanowczy. Zbyt stanowczy. Anna poczuła, jak w jej sercu kiełkuje nowe, zimne ziarno niepokoju, ale w tamtej chwili była zbyt wyczerpana, by drążyć temat. Policja również sprawdziła te informacje, ale nie znalazła żadnych powiązań. Żadna Teresa Wiśniewska nie figurowała w rejestrach rodzinnych Jana, ani nie była znana w Brzegach. Śledztwo utknęło w martwym punkcie.
Dni zamieniły się w tygodnie, tygodnie w miesiące. Jesień ustąpiła miejsca bezlitosnej zimie, a potem przyszła wiosna, lecz Zofia nie wracała. Dom w Brzegach, niegdyś pełen śmiechu i ciepła, stał się grobowcem. Pokój Zofii pozostał nienaruszony, jakby w każdej chwili miała do niego wejść i dokończyć rysunek na biurku. Anna przestała wychodzić z domu. Jej świat skurczył się do czterech ścian willi, w której każdy przedmiot przypominał o utraconej córce. Przestała dbać o siebie. Jej włosy straciły blask, a oczy były podkrążone od nieprzespanych nocy. Czasami godzinami siedziała w pokoju Zofii, wdychając zapach jej ubrań, trzymając w ramionach pluszowego misia, jej jedyną pociechę. Jan próbował radzić sobie inaczej. Uciekał w pracę, spędzając w biurze całe dnie i noce. Kiedy wracał do domu, był milczący, zamknięty w sobie. Ich małżeństwo, niegdyś zbudowane na fundamencie głębokiej miłości i zaufania, teraz pękało pod ciężarem niedomówień i wzajemnego żalu. Anna czuła, że Jan coś ukrywa, że jego zaprzeczenia dotyczące Teresy były zbyt kategoryczne, a jego oczy zbyt często błądziły w dal, jakby skrywały jakąś straszliwą tajemnicę, ale nie miała siły, by to z niego wydusić. Jej własny ból był zbyt przytłaczający. Żyli obok siebie, dwa wraki dryfujące po oceanie rozpaczy, ale nie potrafili się do siebie zbliżyć. Wspólny ból, zamiast ich połączyć, oddalał ich od siebie. Lata mijały. Rok dwa tysiące szesnasty stał się odległym wspomnieniem, ale dla Anny i Jana czas zatrzymał się w miejscu. Ich sąsiedzi, początkowo pełni współczucia, z czasem zaczęli unikać tematu Zofii, jakby jej brak stał się niewygodną prawdą, przypominającą o kruchości życia. W Brzegach życie toczyło się dalej, ale w domu Anny i Jana panowała wieczna żałoba. Anna, choć fizycznie obecna, była duchem nieobecna. Jej włosy posiwiały, a na twarzy pojawiły się głębokie zmarszczki, będące świadectwem lat cierpienia. Jan również się zmienił. Stał się szorstki, oschły, a jego spojrzenie było zawsze zamyślone, jakby ciągle coś go dręczyło. Ich rocznice ślubu, niegdyś celebrowane z radością, stały się okazjami do milczącego cierpienia. Anna czuła, że coś nie pozwala im ruszyć dalej, że brak odpowiedzi na pytanie o Zosię jest jak otwarta rana, która nigdy się nie zagoi. Minęło siedem lat od zaginięcia Zofii. Był rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Anna, zmuszona przez lekarza do regularnych badań z powodu nasilającej się depresji, pojechała do Krakowa. Wizyta u specjalisty była dla niej rutyną, kolejnym elementem egzystencji bez celu.
Po wyjściu z gabinetu, idąc bezmyślnie ulicami, jej wzrok padł na niewielką tablicę ogłoszeniową przy jednej z bocznych uliczek. Wisiała na niej ulotka reklamująca nowo otwarte Centrum Poszukiwań Osób Zaginionych, prywatną inicjatywę wykorzystującą zaawansowane technologie D N A do identyfikacji i łączenia rodzin. Przez chwilę Anna stała, wpatrując się w nią. Nadzieja, którą dawno pogrzebała, drgnęła w jej sercu. Ledwie wyczuwalna, ale jednak. Czuła, że musi spróbować, choćby po to, by móc powiedzieć sobie, że zrobiła wszystko. Następnego dnia Anna z bijącym sercem udała się do centrum. Przywitała ją młoda, empatyczna kobieta, która cierpliwie wysłuchała jej historii. Anna oddała próbkę D N A. Proces był szybki, bezbolesny. Ale dla Anny każda minuta oczekiwania na wyniki była wiecznością. Minęły dwa tygodnie, a potem trzy. Kiedy już straciła wszelką nadzieję, jej telefon zadzwonił. Numer z Krakowa. Głos po drugiej stronie był spokojny, profesjonalny, ale w jego tonie wyczuwalna była nuta zdziwienia. Pani Anno Kowalska? Dzwonię z Centrum Poszukiwań Osób Zaginionych. Mamy dla pani informację dotyczącą pani próbki D N A. Okazało się, że znaleźliśmy bardzo silne pokrewieństwo z profilem genetycznym pewnej młodej kobiety, która niedawno trafiła do szpitala w Krakowie. Jej tożsamość była nieznana, ponieważ cierpi na częściową amnezję, prawdopodobnie po wypadku sprzed kilku lat. Została znaleziona jako nastolatka i żyła pod nazwiskiem Maria Kowalska pod opieką placówki. Czy mogłaby pani przyjechać do nas jutro, aby omówić szczegóły? Słowa te uderzyły w Annę niczym piorun. Maria Kowalska, amnezja, pokrewieństwo, Zofia? Czy to możliwe? Jej umysł wirował. Drżącymi rękami wybrała numer Jana. Janek, zadzwoń do pracy i powiedz, że bierzesz wolne. Musimy jechać do Krakowa. Jutro rano. To... to może być Zosia. Głos Jana po drugiej stronie był początkowo nieufny, ale w końcu wyraził zgodę. Anna nie spała całą noc. Następnego dnia w centrum w Krakowie Anna i Jan zostali wprowadzeni do niewielkiego pokoju. Siedziała tam młoda kobieta. Miała około dziewiętnastu lat. Jej ciemne włosy były dłuższe niż Zofii, a rysy twarzy nieco ostrzejsze. Ale te oczy, te same bystre, przenikliwe oczy Zofii wpatrywały się w nich z lekkim zdezorientowaniem. Anna poczuła, jak jej serce zaciska się w bolesnym skurczu. Zofia? Wyszeptała, a jej głos był ledwie słyszalny. Młoda kobieta Maria uśmiechnęła się niepewnie. Dzień dobry, jestem Maria. Mówili, że że mogę mieć z państwem jakieś powiązanie. Jej głos był łagodny, ale obcy. Nie było w nim radosnej melodyki Zosi. Lekarz i psycholog przedstawili wyniki testów. Z pełną pewnością możemy potwierdzić, że Maria Kowalska jest państwa córką, Zofią Kowalską. Zbieżność genetyczna jest stuprocentowa. Anna poczuła, jak grunt usuwa jej się spod nóg. To była Zofia. Jej Zofia. Ale jednocześnie to była zupełnie inna osoba. Dziewczyna, która siedziała przed nimi, miała w sobie coś obcego. Wtedy lekarz kontynuował, a jego głos stał się bardziej poważny. Jest jednak coś jeszcze. W profilu genetycznym Zofii, a także w państwa profilach, pojawiło się nieoczekiwane powiązanie. Zofia ma silne genetyczne powiązanie z inną kobietą, Teresą Wiśniewską. Wyniki wskazują na to, że Teresa Wiśniewska jest jej ciotką, siostrą jednego z rodziców. Czy to nazwisko coś państwu mówi? W tym momencie Jan, który do tej pory stał milcząco, zbladł jak ściana. Jego ręce zaczęły drżeć, a na czole wystąpiły krople potu. Anna spojrzała na niego, a w jej głowie rozbłysło wspomnienie słów Basi. Ciocia Teresa. Janek zaprzeczył, że znał jakąkolwiek Teresę. Janek kłamał. Janek, kim jest Teresa Wiśniewska? Wykrzyknęła Anna, a jej głos odbijał się echem w małym pokoju. W jej tonie nie było już rozpaczy, ale czysta, paląca wściekłość. Jan upadł na krzesło, zasłaniając twarz dłońmi. Jego ramiona drżały. Po chwili podniósł wzrok, a jego oczy były pełne bólu i strachu. Aniu, ja, ja tak bardzo cię przepraszam. Musiałem, musiałem to ukryć. Co musiałeś ukryć, Janek? Gdzie była nasza córka przez siedem lat? Kto to jest Teresa? Anna czuła, jak jej serce pęka na milion kawałków. Odkrycie Zofii było cudem, ale towarzysząca mu prawda była okrutna. Jan, drżącym głosem, zaczął swoją spowiedź. Teresa to moja młodsza siostra. Dorastaliśmy razem w tysiąc Brzegach, ale ona zawsze była inna. Wrażliwa, delikatna. Po śmierci naszej matki, kiedy Teresa miała zaledwie piętnaście lat, doznała załamania psychicznego. Była przekonana, że matka zmarła przez nią, chociaż to był wypadek. Przez lata była w zakładach, leczyła się. Wszyscy myśleli, że już nigdy nie wróci do normalnego życia. Ja... ja wstydziłem się tego. Nigdy ci o niej nie powiedziałem, Aniu. To był mój sekret, mój wstyd. Anna słuchała w tysiąc trzyma milczeniu. Jej twarz była kamienna. Kilka lat przed zaginięciem Zofii, Teresa została wypisana. Lekarze mówili, że jest stabilna, że może spróbować żyć samodzielnie. Przeprowadziła się do Krakowa, chciała zacząć od nowa. Odwiedzałem ją czasami. I wtedy, wtedy ona zobaczyła Zosię. Na zdjęciu, które jej pokazałem. Zosia była wtedy malutka. Teresa. Teresa miała obsesję na punkcie dzieci. Zawsze marzyła o własnym. Po jej chorobie, po tym, co przeszła, Nigdy nie mogła mieć dzieci. Zaczęła mówić, że Zosia to reinkarnacja jej utraconego dziecka, że Zosia powinna być z nią, bo tylko ona ją rozumie. Myślałem, że to tylko chore fantazje, że jej choroba wraca. Próbowałem ją powstrzymać. Jan wziął głęboki oddech. Tego dnia, kiedy Zosia zniknęła, Teresa czekała na nią pod szkołą. Przekonała Zosię, że to ma być niespodzianka dla mamy i że zabierze ją do Krakowa. Zosia, ufna, poszła z nią. Teresa. Teresa groziła, że jeśli powiem komukolwiek, jeśli zgłoszę to na policję, zrobi Zosi krzywdę. Była chora, niestabilna. Bałem się, Aniu. Bałem się o Zosię. Myślałem, że uda mi się ją przekonać, żeby oddała Zosię, że Teresa sama się opamięta. Jeździłem do Krakowa. Potajemnie. Odwiedzałem je. Zosia była tam, pod innym nazwiskiem. Maria. Teresa żyła w strachu przed tym, że ją znajdą. Ukrywała ją, ale jednocześnie opiekowała się nią. Zosia nie. Chodziła do szkoły. Uczyła się w domu. Teresa wmówiła jej, że to jest normalne, że tak ma być. A kiedy Zosia dorosła, Teresa opowiedziała jej, że jej rodzice zginęli w wypadku i że to ona ją wychowała. A Zosia, z amnezją po wypadku, w to uwierzyła. Nie pamiętała nic sprzed tego wypadku, nic z Brzegów, nic z nami. Wierzyłem, że kiedyś uda mi się ją odzyskać, że Teresa w końcu się podda. Ale ona była tak sprytna, tak zdeterminowana. Żyłem w piekle. Aniu, każdego dnia. Udawałem, że szukam Zosi, podczas gdy wiedziałem, gdzie jest. To mnie niszczyło, ale bałem się, że jeśli powiem, stracimy ją na zawsze, albo Teresa zrobi coś okropnego.